Czy wiadomo Ci jest coś na temat Pisma Świętego i jego, może nie przekłamań, ale przeinaczeń, manipulacji przez tych, którzy przepisywali,
Dobra.
interpretacji swoich?
Te sprawy z... myślę, że w niedługim czasie wypłyną. One już wypływają. Wypłyną sprawy związane nie z tłumaczeniami, tylko zanim powstała Septuaginta, czyli z uzupełnianiem samogłosek. Bo to zmieni kontekst wtedy. Jeżeli będziemy mieli Adonai Elohim Jahwe,
Co to jest Adonai Elohim Jahwe?
pozornie są to synonimy, ale w głębszym kontekście nie są to synonimy. Istnieje pewna różnica. Ale nie chciałbym na ten temat bardziej się rozwodzić, bo spowoduje to zaburzenie. Jeżeli ja zacznę teraz mówić o rzeczach, że Jahwe, Elohim, Adonai są tym samym, to spowoduje to, że będzie to scalone. Jeżeli zacznę mówić o różnicach, gdzie Elohim jest liczbą mnogą i te określenia nie są synonimami, to musiałbym wtedy wytłumaczyć, skąd się wzięły i dlaczego. A nie chciałbym jeszcze tego robić. Być może przyjdzie na to czas, że, że o tym powiem. Wolałbym, żeby tym, o tym powiedział ktoś, kto jest specjalistą. A wiem, że jest taki specjalista i część tych rzeczy mówi. Publicznie mówi. Więc nie będzie to żadne moje odkrycie, tylko lepiej, gdyby ktoś zainteresowany sobie poszukał.
Czyli ta wiedza jest dostępna.
Uś, tak, jest dostępna, można poszukać tego, to jest dostępne i to są materiały. I ja bym bardziej zwrócił uwagę na to, że mimo iż to nie są synonimy, to jest to głęboko uzasadnione, dlaczego one nie są synonimami. To tak jak Stary i Nowy Testament. Księgi Starego Testamentu, księgi z Nowego. Przy Nowym Testamencie mamy apokryfy, mamy te, które mamy, które są kanonem. I też mamy jeszcze pisma, które są odkryte, a które nie są ani jednym, ani drugim. Są jak gdyby uzupełnieniem jednego i drugiego. Przez pierwsze wieki, na przykład drugi, trzeci wiek, nie było jeszcze takiego stricte rozdziału na apokryficzne pisma i, i ten stały kanon. Wszystkie były na jednym jak gdyby poziomie.
Od danej gminy zależało, który, które pismo będzie miało większą rangę. Poza tym przy przepisywaniu było mnóstwo pomyłek przy kopiowaniu. Przy świątyniach pismo, które zostało źle przekopiowane, ono nie było niszczone, tylko wędrowało do składziku, do magazynku. Zresztą nie tylko takie pisma, nie tylko takie zwoje. I to wszystko jest. One są. Nieraz te pierwsze odbiegają dosyć znacznie od tego, co jest. Zresztą o, tak, taką ci prostą rzecz pokażę. Gdy wejdziesz w internecie do Biblii Warszawskiej, Biblii Tysiąclecia, Biblii Praskiej i porównasz ten sam tekst, tylko na przestrzeni tych stu pięćdziesięciu lat, to jeszcze do tego, jak dojdzie edycja Świętego Pawła, ta ostatnia, no to w ogóle w pewnym momencie, jak wie się już troszkę więcej, to widzi się, że te różnice to nie jest kosmetyka. Są spore różnice. I dojście do pierwowzoru to nie jest tylko dojście do, do tej bazy, z której była tłumaczona. To trzeba dojść do tej bazy, gdzie samogłoski były wstawiane do spółgłosek. A tego było, wersji tego było kilka. I to jest bardzo ważne.
A powiedz mi, czy Bóg Starego Testamentu jest tym samym Bogiem, co w Nowym Testamencie?
I tak, i nie. Dlatego, że jeżeli weźmiesz Stary Testament, to są tam różne księgi z różnych czasów, różnych autorów, o różnej formie zmian, o różnej intensywności zmian. To jest tak, jakbyś wziął w tym momencie bibliotekę i wyjął pewne książki i posegregował. To wsadzamy i to będzie na jednej półce. To bierzemy jako Stary Testament, nie?
I tyle mamy wiedzieć o tym świecie.
Tak, tak. Przy tłumaczeniach nieraz było tak, że pewne fragmenty musiały być, być tak dostosowane do doktryny, żeby ta doktryna miała ręce i nogi. Jeżeli doktryna się zmieniała, to był wtedy większy problem, bo co z tymi pismami zrobić? Ale też sobie z tym radzono.
No ale jak wytłumaczysz to, że w Starym Testamencie Bóg jest Bogiem, który mówi oko za oko, ząb za ząb, a w Nowym...
Po ludzku. Tak, tak. Tak jak, tak jak u Hammurabiego też było oko za oko. I to popatrz, to jest tak jak, jak Bóg miłujący, wszechmiłujący może likwidować, niszczyć bezbronne narody w imię czego? W imię tego, że jeden naród chciał mieć wolną przestrzeń życiową? Niszczy wszystko, a zostawia jedną kurtyzanę. Dzieci, starców, wszystkich wyciąć każe? Gdzie jest jego dobroć? To nie jest logika. Ale to jako księga historyczna? Tak. Tylko wtedy, tak jak powiedziałem o tych trzech wyrazach. Tylko trzech, a tam tych wyrazów jest innych na określenie tego najwyższego. Jak wtedy zrobisz rozdzielenie, że, że to, co jest J H W H, niekoniecznie jest synonimem Boga Najwyższego, tylko jako Na przykład syn Elohim, którzy są w liczbie mnogiej, a Adonai masz jeszcze jak gdyby stopień wyżej, no to wtedy, nie wiedząc o tym, z czym mamy do czynienia, robi się szatkownica. Robi się bajzel. Jak to wytłumaczyć potem ludziom? A że zebrane jest to wszystko do jednego worka, określając to wszystko jako Bóg, no to jest wtedy problem. I wtedy problem jest następny w Nowym Testamencie, bo pojawia się Zbawiciel, który jest również Bogiem. I wtedy robi się jeszcze większy, większy mirżmasz. Zamiast to wytłumaczyć, to, to, to zrobiono, że jest to tajemnica, nie? Ale to tylko dlatego, że na tym etapie rzeczywiście nie było jak tego nawet wytłumaczyć, ale pewne siły, które za tym stały, być może nie chciały, żeby to wytłumaczyć. Gdyby Wiesiu chciał to wytłumaczyć, to wytłumaczy. Być może się odważy, bo skoro odważył się już ujawnić swoje imię, to być może wiele by na ten temat powiedział. Natomiast nie rozmawiałem z ojcem na temat Starego Testamentu. Nie, nie zadawałem takich pytań. Dla mnie wydawało się jasne, ale to mówię dla mnie, że coś tutaj nie pasuje i mm, wtedy nie wiedziałem, że to są, że to nie są synonimy. Więc mnie to nie pasowało, ale to jest, mówię, moje osobiste zdanie, więc żeby nie było tak, że, że to są słowa ojca, bo to bym chciał też rozgraniczyć. Nawet w tych szczątkach, które są zapisane, które mamy jako Pismo Święte, to są szczątki. Nie chcę tutaj poruszać następnej dziwnej kwestii, o której, o której wiem, ale wiem dość enigmatycznie. Były pisma Zbawiciela. Mam nadzieję, że one jeszcze są. I mam nadzieję, że one jeszcze wypłyną.